Zadaliśmy sobie jakieś straszliwe, ciężkie rany, jeśli chodzi o ciągłość kulturową i historyczną, w to, jak traktujemy dorobek polskiego kina.
No bardzo nad tym boleję, ale też widzę taką przewagę myślenia tych historyków tradycyjnych, którzy będą, prawda, budować muzea, w których pokaże się nawet guzik znaleziony na jakimś polu bitwy, natomiast kina się nie bierze w tym rachunku pod uwagę i to jest oczywiście wielka krzywda, bo znaczenie kina w kulturze, to nie mówię dlatego, że sam jestem filmowcem, ale to jest przecież obiektywnie pewne, to znaczenie jest ogromne i dla pamięci czasów trzeba te filmy zachować, czyli trzeba je zrekonstruować, trzeba, żeby ktoś o to zadbał. Tymczasem tu jest chaos kompletny i opieka Ministerstwa Kultury w, tych, w tej dziedzinie jest bardzo niewielka. Są jakieś tam czyny, ale więcej pieniędzy zdaje się dostaliśmy z zagranicy niż wygenerowaliśmy sami na to, żeby te filmy odnawiać, na to, żeby te filmy były dostępne dzisiaj, bo w końcu one się tak szybko nie starzeją.